Witam. Kolejny dzień i most jest już prawie na miejscu. Tempo nasuwania jest imponujące. Widoczne przy barce liny służą tylko do stabilizacji. Ekipa kilku osób mierzy w paru miejscach, czy most jest w dobrej pozycji i przekazuje informacje do operatorów siłowników, które wprawiają most w ruch. W ostatniej części filmu będzie widać, jak most posuwa się skokami po paręnaście centymetrów. Od drugiej minuty w przyspieszonym tempie będziecie mogli obejrzeć historyczną chwilę, przekroczenie przez most Rubikonu, czyli przyczółka mostu po stronie północnej. Miłego oglądania.